Dzień dobry, witam serdecznie Państwa na konferencji prasowej, na której chcemy przedstawić Wam dwa tematy. Pierwsze z nich to prezentacja nowego logo Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Już niektórzy pewnie Państwo zauważyli, że takie jest. I drugie to już jest certyfikacja szkółek piłkarskich. Będziemy wręczać certyfikaty dla szkółek zielonych. O tym w późniejszej części opowie pan Marcin Król, który jest wojewódzkim koordynatorem szkółek piłkarskich. A teraz proszę o zabranie głosu prezesa Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, pana Mieczysława Golbę.
Dziękuję bardzo, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że tak licznie dzisiaj będziemy uczestniczyć w tej konferencji. Konferencja bardzo ważna, dlatego że to jest jak gdyby przełom w działalności Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, a prezentacja nowego loga z tym się wiąże, bo w ogóle historia podkarpackiej piłki to sięga aż do 1945 roku. Wtedy powstał Rzeszowski Okręgowy Związek Piłki Nożnej. To wówczas właśnie przez wiele lat funkcjonował, prawda, prowadził różne dyscypliny sportowe, bo wtedy on był trochę taki większy. Później powstał w 2000 roku po zmianie administracyjnej państw, bo polikwidowaliśmy województwa, 49 województw, no i powstały, wiadomo, że wtedy już jak gdyby no, mniejsza ilość tych właśnie związków wojewódzkich, czyli 16, powstały wojewódzkie związki piłki nożnej. W tym wypadku powstał Podkarpacki Związek Piłki Nożnej w 2000 roku właśnie. Byłem jednym z założycieli tego związku, pierwszym prezesem był Jan Binkowski. No i wówczas to logo, które już przestało istnieć praktycznie dla Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, funkcjonowało ponad 20-22 lata, można powiedzieć, i dzisiaj mamy jak gdyby no, nowe logo, które Państwu dzisiaj chcemy zaprezentować. Zaprezentować dlatego, że trwało to chwilę, bo dlatego, że mieliśmy dużo różnych propozycji i nie ukrywam, że chcieliśmy jak gdyby wybrać tą najlepszą, bo mieliśmy propozycje takie, jak mają nawet już niektóre inne związki wojewódzkie, które już są po, ale praktycznie też jak gdyby no, tak nowoczesne, że nie bardzo wiele jest to wspólnego z piłką nożną. A myśmy chcieli jednak zachować tą piłkę nożną i tak jak Państwo widzicie, ma ten kształt piłki, tak jak prawda jest ona w obrocie i dlatego o to chodziło właśnie, żeby to pozostało. Oczywiście jest w środku krzyż kawalerski, to jest Rzeszowa, dlatego że przede wszystkim tutaj chcemy też to no właśnie o barwach białych, chcemy to podkreślić, bo jak gdyby naszą przynależność do pod prezydenta i dlatego to właśnie też między innymi zostało zachowane. Też ten loga będą mieć swoje podokręgi piłki nożnej, czyli podokręg piłki nożnej w Krośnie, w Stalowej Woli, w Dębicy, w Jarosławiu, no i Rzeszów. Również chcemy mieć, aby pod nowym logiem były takie nasze wewnętrzne wydziały, tak jak na przykład piłka kobieca, czy tutaj futsal w szczególności, no bo to jest bardzo ważne dla nas.
I będziemy chcieli tutaj, jak gdyby tutaj już mamy i kolegium sędziów, mamy już tutaj opracowane również, za chwileczkę przedstawimy Państwu taką krótką prezentację, gdzie, taką animację, gdzie jak powstawało logo i właśnie to będzie jak gdyby takie część, jak gdyby część tego naszej pracy związanej z logiem. Dlatego myślę, że chyba najpewniej byśmy teraz to zaproponowali Państwu, żebyśmy włączyli i zobaczyli, jak ono tworzyło. Krótki filmik, bardzo krótki. Bardzo proszę. Tak jak żeśmy widzieli właśnie, głównym autorem i wykonawcą tego logo był Jakub Malicki, to z polskie logo net. I właśnie przygotował, jak w większości w Polsce dla różnych związków sportowych, przygotował właśnie te loga. Dlaczego myśmy zdecydowali się jak gdyby zmienić logo? Jest jak gdyby wiąże się to z naszą przyszłością i rozwojem związku, dlatego że świat się zmienia, są wprowadzane nowe technologie, nowoczesne technologie, sponsorzy też, prawda, patrzą na wizerunek związku, gdzie my go cały czas poprawiamy i chcemy, żeby tutaj w szczególności nasze kluby bardzo dobrze się czuły. W szczególności mamy, bo jak jesteśmy dużym związkiem wojewódzkim, już drugim związkiem w Polsce, nie tylko pod ilością klubów, a mamy ich ponad 700, ale też i jakość, czyli mamy ekstraklasę, mamy dwa kluby w pierwszej lidze, mamy w drugiej lidze klub, mamy, prawda, trzecia ligę kilka klubów i od czwartej ligi w dół mnóstwo, prawda, różnych naszych, to suma daje nam ponad 700. Chcemy jak gdyby tutaj w szczególności działać dla dobra jak gdyby tutaj naszych, no w szczególności też i sponsorów, jak wcześniej wspomniałem, też i jak gdyby no, naszych klubów, w szczególności tych głównych, którzy się na co dzień tym zajmują, piłką nożną, ale też i kibiców, bo cóż by to wartowało nasza piłka nożna, gdybyśmy nie mieli kibiców, a kibiców mamy sporo i dlatego to jest bardzo ważne. Dlatego to powstało między innymi też nowe logo, prace trwały dość długo. Ja bym bardzo prosił o przedstawienie, gdyby w szczegółach trochę może pana Łukasza, który nam opowie trochę o logo, dlaczego właśnie są takie jakieś kreski, dlaczego są te białe elementy, czerwone i tak dalej. Bardzo proszę, panie Łukaszu.
Jasne, dziękuję panie prezesie. Ach, no to W związku z tym, że powstało nowe logo, no to już zostało to zrobione profesjonalnie, powstała cała księga znaków wytycznych, jak ono powinno być prezentowane, jak się powinno pojawiać. No jak widać tu w identyfikacji symboliki i barw, no to czerpaliśmy głównie wzorzec z flagi województwa podkarpackiego. Jest też ten krzyż kawalerski. Dodatkowo tam jeszcze są dodane kolory granatowy i złoty, które tak podkreślają trochę prestiż organizacji. Wszystkie kolory zostały zdefiniowane w takich popularnych systemach barw. Znak graficzny Podkarpackiego, jakbyś mógł, proszę, dziękuję. Tu są te kolory właśnie, których będziemy używać przy logo. Jedziemy dalej. Znak graficzny Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej jest zbudowany z trzech elementów. Piłki z łatami w barwach czerwono-granatowych, które zostały wystylizowane niczym w obrocie. Krzyż kawalerski barwy białej umieszczonego na środku, na łacie piłki. No i ten otok taki dodatkowy, gdzie jest nazwa organizacji. Logo ma, jak widać, tak, na takich tłach może występować, ma też transparentną wersję, formę, czyli no, tło można zmieniać i ono prześwituje przez literki czy przez ten znak cały graficzny. Zarówno sam styl czcionki, jak i jej kolory, czy kolory tła są ściśle określone właśnie w księdze znaków. Tu jest właśnie przykłady wersji monochromatycznej, czyli jednokolorowej. W związku ze zmianą logo powstała też cała rodzina znaków Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Nowe logo zbudowane oczywiście na tym Podkarpackiego Związku. Będą mieć wszystkie podokręgi, czyli Dębicki, Jarosławski, Krośnieński, Rzeszowski i Stalowowolski, a także Kolegium Sędziów, piłka kobieca i futsal.
Dziękuję bardzo. Także jak już widzimy, gadżety, które będą już od dnia dzisiejszego i na stronie będziemy mieć też zmienione to logo i od dnia dzisiejszego te gadżety będą też już z nowym logiem, dlatego trochę żeśmy się wstrzymali, trochę nam brakowało. Mieliśmy różne, wiadomo, i spotkania, uroczystości, ale już nie chcieliśmy do tego więcej, jak gdyby powiedzieliśmy, że za niedługo będzie nowe logo.
Szanowni Państwo, działa w naszym związku również Komisja Informacji i Promocji. Mamy jak gdyby tutaj coraz więcej, można zobaczyć naszą stronę, jak wiele się zmieniło. Zmieniło się dlatego, że prowadzimy coraz więcej jak gdyby tam informacji, można poczytać, pooglądać dużo różnych wywiadów i chcemy właśnie to jeszcze bardziej rozszerzać właśnie w tym nowym roku, gdzie jesteśmy u podnóża. Tutaj jak gdyby wywiady, czy tutaj właśnie z klubami czwartej ligi, czy załóżmy trzeciej ligi, czy i niższych klasach rozgrywkowych, jak również w tych najwyższych. Chcemy to właśnie robić, żeby pokazywać, żeby jak najwięcej mieć właśnie odbiorców poprzez to, jak gdyby staniemy się coraz większym związkiem też i medialnie, a medialnie jesteśmy też w czołówce, na drugim, trzecim miejscu się plasujemy, więc żeby tutaj jak gdyby nie stracić tej pozycji na podium, to będziemy też jeszcze więcej tego organizować i żeby było wiadomo i zdecydowanie więcej wejść, więcej oglądalności. To się wiąże z tym przede wszystkim, żeby tutaj też jak gdyby nie ukrywam sponsorów pozyskiwać, a chcemy to jak gdyby to nasza też przyszłość, żeby jak gdyby te nasze kluby wspierać, pomagać właśnie też i ze strony naszego Związku Wojewódzkiego. To jest jak gdyby na temat loga może tyle, natomiast jeśli chodzi o taką ważną informację, jeszcze bo właśnie 10 lutego organizujemy po 2 latach przerwy Podkarpacką Nikę, czyli Podkarpacką Galę. Tu właśnie chcemy też docenić w szczególności właśnie wszystkich te kluby, piłkarzy, że piłkarki. Chcemy docenić też i sponsorów, trenerów, wychowawców dzieci i młodzieży. Chcemy również tutaj docenić jak gdyby tych, którzy nas jak gdyby na co dzień reprezentują, którzy nas finansują jak najwięcej, samorządowcy. I właśnie to się będzie właśnie działo w sposób taki szczególny podczas tej gali w Łańcucie 10 lutego. Szanowni Państwo, ja oczywiście pewnie na razie tyle, jeśli chodzi o logo, chyba że będą pytania, to później byśmy oczywiście też odpowiedzieli na nie, ale teraz będziemy przeszli właśnie do tego drugiego punktu bardzo ważnego. Cieszę się bardzo, że tak licznie jesteśmy, dlatego że mamy do przekazania właśnie 57 właśnie tych certyfikatów zielonych. Cieszę się bardzo, że tak mocno żeśmy się do tego zabrali. Udało nam się pozyskać i otrzymać tą weryfikację z Polskiego Związku Piłki Nożnej pozytywnie na aż 57 klubów. Rzeczywiście mamy ponad 100 wszystkich, bo mamy jeszcze złote, srebrne i brązowe, natomiast te 57 dzisiaj, które chcemy rozdać, to jest coś fajnego, dlatego to Wam na pewno pomoże i w Waszej pracy w klubach. To będzie na pewno skupiać się też i na poziomie piłki, że ten poziom będzie zdecydowanie wyższy w przyszłości. To wszystko jak gdyby się wiąże z tym, że też łatwiej będzie później prowadzić jak gdyby w klubach tą pracę z młodzieżą, z dziećmi i młodzieżą, bo lepiej jest jak gdyby funkcjonować, kiedy mamy to zaplecze jeszcze dodatkowe i tak samo będę zachęcał, jak zawsze mówię, bo tutaj mamy te różne programy, one w tym roku też będą, dlatego też starajcie się pisać te wnioski, bo na przykład program Klub, kiedy mamy jedną sekcję, możemy dodatkowo do naszego budżetu otrzymać 10 tysięcy złotych, kiedy mamy dwie sekcje, 15 tysięcy złotych. Jest program i on będzie kontynuowany przez Lasy Państwowe, jest tam kwota 10 tysięcy złotych, to już daje nam 25 tysięcy złotych. Prawdopodobnie będzie z Funduszu Sprawiedliwości grant w kwocie 5 tysięcy, automatycznie możemy pozyskać 30 tysięcy. I w tym, który rok 2022 już za nami, I sporo klubów z naszego województwa to otrzymało, dlatego ja bardzo bym prosił, żebyście pisali te wnioski i jak gdyby starali się o te środki, bo na pewno w niektórych klubach w B-klasie czy w A-klasie takich środków nie mają nawet z budżetu, czy gminy, czy nawet łącznie ze sponsorami w granicach 20-25 tysięcy nie jest im łatwo pozyskać, a tu możemy dodatkowo pozyskać, nieważne w której klasie jesteśmy rozgrywkowej, to są proste wnioski, naprawdę tam nikt nie wymaga jak gdyby dużych, jak gdyby tutaj no, dokumentacji, która jest potrzebna, żeby taki wniosek złożyć i żeby później takie środki utrzymać. Dlatego zachęcamy, naprawdę to jest fajna sprawa, w związku z tym, że rok się zaczyna, dlatego w związku z tym, że wy jesteście jak gdyby tą, można powiedzieć, elitą, bo dlatego, że zdobyć zieloną certyfikację nie jest łatwo, bo tam są wymogi. Tam już są wymogi większe niż otrzymać tą dotację na 10, 15, 20 czy 30 tysięcy złotych. Zdecydowanie więcej. Skoro żeście przeszli ten pierwszy etap, tu gdzie macie tą, prawda, już ten zielony certyfikat, to zdecydowanie sobie poradzicie z tymi wnioskami, a na pewno ta wasza praca w jakimś stopniu była dodatkowo wynagrodzona poprzez właśnie te granty. Dlatego ja może oddam głos koordynatorowi wojewódzkiemu, który odpowiada właśnie u nas za certyfikację szkółek. Kilka informacji przedstawi Państwu. Bardzo proszę, pan Marcin Król.
Dziękuję bardzo za oddanie głosu. Chciałbym tak pokrótce tylko jeszcze raz Państwa przywitać i chciałbym podziękować za to, że przez ubiegły rok żeśmy wspólnie współpracowali. Ta współpraca, myślę, że układała się nam bardzo dobrze. Ja tylko dodam tyle, że w porównaniu do ubiegłego roku doszło nam 19 szkółek. Na chwilę obecną mamy 70 szkółek na poziomie zielonym. Na poziomie brązowym jest 14 szkółek, w tym jedna w procesie odwoławczym. Na poziomie srebrnym 14 szkółek, również 14 i w tym dwie na procesie odwoławczym. Natomiast szkółki na poziomie złotym to już mamy 5 szkółek, dotychczas było 3 szkółki. Doszły do elitarnego grona szkółki DAP-u Dębica i Akademii Piłkarskiej Stalowa Wola w tym roku. Więc razem w sumie, tak jak tutaj prezes wspomniał, mamy ponad 103 szkółki w certyfikacji, w programie certyfikacji. Myślę, że te 19 szkółek, które przybyło nam w tym roku w procesie na Gwiazdkę Zieloną, to pewnie jeden z najlepszych wyników w Polsce. Nie znam dokładnie wyników, bo też pytałem dzisiaj kolegów z PZPN, oni też dokładnie nie wiedzą, bo jeszcze trwają komisje odwoławcze, więc na dzień dzisiejszy dokładnie nie wiemy, ile tych szkółek ogólnie jest w całym kraju nowych. Jeżeli chodzi o certyfikację, to myślę, że będziemy razem jeszcze tutaj wspólnie współpracować. Dziękuję tym nowym szkółkom, które też dzisiaj tutaj przybyły. Później będziemy mieć to szkolenie króciutkie. Chciałbym też Was przygotować na ten okres zbliżający się, czyli ten rok 2023. Myślę, że będziemy tak współpracować jak z pozostałymi tymi szkółkami, które są w tym procesie i ta układa będzie nam się, ta współpraca będzie się układać pomyślnie. Ja dziękuję, myślę, że później ewentualnie będą pytania, ale to dopiero po szkoleniu.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że te dwa praktycznie można powiedzieć punkty dzisiejszej konferencji jak gdyby za nami, oczywiście będą pytania, ale chciałem tak Państwa zapytać, jak to logo podoba Wam się czy nie? Jeśli Wam się nie podoba, to będzie pewnie cisza, a jeśli się podoba, to chciałbym, żebyście oklaskami to jak gdyby docenili tą pracę Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, działaczy, bo to w sumie sami będziemy z tym właśnie nowym logiem już w przyszłości utożsamiani. Czy co, podoba się czy nie? O, proszę. <laughs> Czyli także w imieniu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, całego zarządu bardzo dziękuję. Oklaski były dość długie, także tutaj prasa na pewno to odnotowała i to będzie pokazane w całej Polsce, bo mamy najładniejsze logo, słuchajcie, i tak dalej. Jeśli chodzi o czas trwania, to chwilę to trwało, ale opłaciło się, dlatego że z tego wszystkiego wyszło naprawdę dość to ciekawie. I ono też na odznaczeniach, nasze odznaki, które my robimy, wcześniej mieliśmy jak gdyby dość trudne, skomplikowane trochę było logo i jak gdyby ten herb wojewódzki, który jak był poza tym kołem, poza tą piłką, był trudny, jeśli chodzi nawet o odznaczenia. I ciężko było to wyprodukować i nie było to takie jak gdyby profesjonalne, troszkę słabszej jakości. Dzisiaj jestem zdecydowanie przekonany, że to będzie zdecydowanie lepiej, że to będzie lepiej wyglądać i w produkcji i w ogóle wyglądać też. Także i będzie w naszej siedzibie Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, gdzie nam pozostała ostatnia rata do spłacenia. Już siedziba będziemy właścicielem 100%, tam trzecie piętro i czwarte wynajmujemy, czyli też czerpiemy z tego zyski, więc w związku z tym związek już nie płaci wysokiego czynszu, jak było to wcześniej, gdzieś tam do jakiejś instytucji, a przede wszystkim my na tym dzisiaj zarabiamy, czyli siedziba jest naszą własnością, 1000 metrów kwadratowych właśnie mamy tam w Rzeszowie przy Okulickiego 18. Także oczywiście zapraszamy, jak tylko będzie sposobność, to oczywiście w związku z tym się będziemy spotykać. Także szanowni Państwo, czekamy na pytania. Czy są jakieś może pytania?
Zacznijmy Polskie Radio Bartłomiej. Panie prezesie szkółek na Podkarpaciu 103. Jak powiedział pan Marcin, pan koordynator, pan trener jest certyfikowanych, a ile łącznie mamy szkółek?
Tych szkółek jest praktycznie bardzo dużo. Ja na dzisiaj nie znam, jak gdyby znam tą, jeśli chodzi o naszą pozycję w Polsce. Mamy drugie, trzecie miejsce, jesteśmy równo, jak gdyby tutaj można powiedzieć, i mazowieckie, i śląskie, jak gdyby przodują, to są zdecydowanie większe aglomeracje. My jesteśmy w Polsce numer jeden, jeśli chodzi o ilość klubów. Statystycznie, jak przeliczymy, załóżmy na mieszkańca. My mamy najwięcej obiektów sportowych, jeśli chodzi o boiska sportowe, statystycznie przeliczając na jednego mieszkańca. Natomiast jeśli chodzi o wszystkie szkółki, my nie mamy takiej informacji, jak gdyby do końca tam, prawda, żeby były zgłaszane, żebyśmy my je certyfikowali. Te, które są certyfikowane, to oczywiście tą informację mamy. Natomiast wszystkie nie mamy, chyba że koordynator zna wszystkie, to nie mamy takiej informacji.
Nie, ale na pewno około 200.
Tak, także to jest bardzo dużo w porównaniu, kiedy mieliśmy tylko kilka, a kiedyś jeszcze kilka lat wstecz, a dzisiaj mamy prawie 200 szkółek, na pewno tak będzie. I my nie prowadzimy jak gdyby tej rejestracji w całości, tylko te, które przystępują do certyfikacji, które Przystępują do różnych programów podkarpackich, czy też do tych programów jak gdyby Polskiego Związku Piłki Nożnej, więc tutaj to wiemy. I w szczególności dzisiaj, kiedy mamy tą zieloną, to ten certyfikat to jest bardzo ważne dla nas, dlatego to jest ten pierwszy krok. Później mamy brązowy, srebrny i złoty i tam są poważne już kwoty, zdecydowanie wyższe, dlatego też z tego korzystają nasze szkółki na Podkarpaciu, ale zdecydowanie jest to na pewno korzystniejsze finansowo, ale też są wymogi, dlatego super, że idziemy ten pierwszy krok, to po to zostało stworzone, żeby dać tą szansę, tą możliwość właśnie, żeby mogły kluby od czegoś zacząć. I ten zielony, żeśmy właśnie nowy zarząd już Polskiego Związku Piłki Nożnej już wprowadził, żeby właśnie tak podchodzić do klubów trochę jak gdyby taki pierwszy przednówek, który będzie mówił o tym, prawda, te podstawowe zasady i dzisiaj to szkolenie będzie miało jak gdyby też ważne znaczenie. I żeby zachęcać pozostałe, dlatego że są środki przeznaczone, to są środki też z Ministerstwa Sportu, łącznie z Polskim Związkiem Piłki Nożnej. Chcemy, żeby to jak najdalej docierały właśnie do tych szkółek, które powstają, tworzą właśnie tą piękną działalność piłki nożnej właśnie tutaj w naszym regionie. A mamy się, tak jak powiedziałem, czym pochwalić, bo naprawdę i jakościowo, i ilościowo jesteśmy no, w samym czubie, jeśli chodzi o nasz kraj. Także to jest dorobek w szczególności was wszystkich tutaj obecnych, szanowni Państwo, dlatego że wy się tym zajmujecie na co dzień. My jesteśmy Związkiem Wojewódzkim, który prowadzimy, pomagamy, nadzorujemy, wprowadzamy pewne zasady, gry i tak dalej, regulaminy. Natomiast to, co wy wykonujecie, to jest rzeczywiście no, pewna czapka z głów, także dla was, bo to wy w szczególności robicie tą najważniejszą pracę tam w terenie, dlatego zresztą chciałem podziękować i pożyczyć w nowym roku przede wszystkim dużo sukcesów, żeby były te sukcesy, żeby były awansy, żadnych spadków, a przede wszystkim fajnej pracy właśnie przy tej certyfikacji tych zielonych szkółek. Także to jest bardzo ważne i istotne.
Rozumiem, że każdy z okręgowych związków będzie miał swoje logo. Czy dobrze zrozumiałem?
Tak, to każdy praktycznie, bo my mamy jak gdyby po tych nowych rozwiązaniach, już po tych nowych zmianach administracji państwa mamy Związek Wojewódzki, w którym w Polsce funkcjonują jak gdyby podokręgi piłki nożnej. I te wszystkie podokręgi piłki nożnej będą mieć swoje logo. Logo będzie tak praktycznie można powiedzieć tego samego praktycznie kształtu, jak tutaj widzimy, tylko z dopiskiem na przykład podokręg piłki nożnej Krosno, tak, czyli praktycznie Stalowa Wola mamy, prawda, tam dalej Rzeszów, tam gdzieś widzimy Jarosław, Dębica, więc każdy będzie miał, ale już nie chcemy, żeby każdy gdzieś tam to nam się rozjeżdżało, tylko chcemy się skupić właśnie na jednym i to był tak jakby sens tego, że my jesteśmy jedną wielką rodziną wojewódzką, która właśnie wchodzi w skład Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej, dlatego że Podkarpacki Związek Piłki Nożnej prowadzi rozgrywki w całym województwie przy pomocy właśnie podokręgów piłki nożnej i oni właśnie tam bliżej mają docierać właśnie do tej A-klasy, B-klasy, zdecydowanie łatwiej tam funkcjonować niż nam tutaj z Rzeszowa, dlatego to jest bardzo pomocne, to wspiera naszą działalność i ułatwia jak gdyby tą działalność, w szczególności tak samo dla działaczy piłki nożnej, strzelam tam, no załóżmy, no może nie będę wymieniał miejscowości, ale załóżmy w B-klasie, klub ma zdecydowanie bliżej do Jarosławia Przemyśla, z Przemyśla do Jarosławia, czy załóżmy z Sanoka do Krosna, niż załóżmy do Rzeszowa. I to o to właśnie chodzi, żeby właśnie jak gdyby tutaj ułatwić to funkcjonowanie. I tak właśnie Jest, dlatego w ten sposób mamy to rozwiązane i to logo jak gdyby zostało, myślę, że zdecydowanie będzie to usprawniało nam jak gdyby wizerunek naszego Związku Wojewódzkiego.
Panie prezesie, czy były pomysły na to, aby kibice, ludzie piłki zgłaszali swoje propozycje loga? Bo jak rozumiem, zadanie zostało zlecone firmie zewnętrznej, która, podejrzewam, opracowała kilka projektów, wybraliście jeden. Tak to rozumiem?
Tak, tak to było właśnie, że przez dłuższy okres czasu tych propozycji było bardzo dużo i myśmy jak gdyby tutaj w szczególności może nie, że firma nam przedstawiała różne takie rozwiązania. Nie ukrywam, że myśmy mieli tutaj jak gdyby współpracę z naszymi wszystkimi podokręgami, z działaczami podokręgów, bo oni też to musieli zaakceptować, czy się wyrażają zgody na to, czy nie. I w sumie też pierwszy, jakie tam różne takie wygląd tych po prostu, no, tego nowego loga był zdecydowanie inny, no nie o to nam chodziło i po dłuższej pracy jak gdyby trochę żeśmy tam odciążyli, bo niektóre były bardzo ciężkie, niektóre były za łagodne, niektóre były bardzo takie lekkie, które praktycznie można powiedzieć, że no, nic nie miały wspólnego, załóżmy, z piłką nożną dosłownie, ale tak dzisiaj na przykład gdybyśmy zobaczyli Wielkopolski Związek Piłki Nożnej, albo gdybyśmy na przykład zobaczyli Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej, ich nowe loga, no to zdecydowanie one trochę odbiegają jak gdyby od piłki nożnej, aczkolwiek jest tam jakaś ta łezka, która się kręci gdzieś, prawda? Nie, myśmy chcieli zachować ten standard piłki nożnej, że my jesteśmy piłką nożną, że my mamy, prawda, ona jest w ruchu, ona jest praktycznie jakoś i delikatne te, prawda, napisy, żeby to nie było ciężkie, żeby to było dobre do przyjęcia i faktycznie dla promocji, dla reklamy, dla naszych działaczy, piłkarzy, czy nawet w szczególności tutaj klubów sportowych i tak, żeby gdzieś loga organizujemy mecze międzynarodowe, międzypaństwowe. Chcemy też, żeby to fajnie wyglądało na tych meczach, nasze banery, nasze bandy wokół stadionu i to właśnie chodzi o to, że tak jak w stanie Stalowej Woli, no fajnie to wyglądało, aczkolwiek ten już nie chcieliśmy nawet nowych banerów wtedy robić, bo jeszcze nie był zatwierdzony właśnie to nowe logo. Stare żeśmy powiesili, ale to nowe zdecydowanie kapitalnie wygląda. Zdecydowanie jest takie, jak gdyby, no, opinie mamy bardzo, bardzo dobre, także zresztą Państwo też się dzisiaj docenili, że to jest dobre logo, także myślę, że zdecydowanie jakbyśmy pokazali te wcześniejsze, było kilkadziesiąt różnych propozycji. Myśmy to kilka miesięcy, pewnie więcej jak pół roku pracowali nad tym, ale to się udało i dlatego, że wyszło coś kapitalnego, fajnego, dlatego na białym tle świetnie to wygląda, na czerwonym tle, także mamy tutaj te tła, barwy, możemy dobierać jeszcze zdecydowanie inne, a to mamy zastrzeżone w znakach, prawda, tutaj graficznych i to jest właśnie już nasze i grafika, i jeśli chodzi o czcionkę i w ogóle wygląd, stylistykę. Dziękuję bardzo.